Dziękuję bardzo. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, w imieniu Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości mam przyjemność podzielić się z Wysoką Izbą refleksjami na temat przedłożonego projektu ustawy o ochronie i pomocy pokrzywdzonego i świadka. Tak, to ustawa rzeczywiście bardzo ważna dla polskiego wymiaru sprawiedliwości, szczególnie dla procesu karnego, który bardzo często nie może być w sposób sprawiedliwy zakończony. Z tego względu, że w trakcie tego, takich procesów zdarza się, że osobowe źródła dowodowe, które są chyba jednak najistotniejszym materiałem dowodowym w takim postępowaniu, z tego względu, że nie mają zabezpieczonej skutecznej ochrony, często dzieje się tak, że ten proces staje się procesem nieobiektywnym. Ba, co gorzej, nawet w majestacie wyroku w imieniu Rzeczypospolitej często tak się zdarza, że ten, kto jest pokrzywdzonym, staje się ofiarą w takim postępowaniu. I to są rzeczy skandaliczne, wręcz niedopuszczalne. Dlatego też dobrze, że dzisiaj odbywamy tę debatę, która tak naprawdę ma za zadanie zabezpieczyć przede wszystkim to, aby proces karny był procesem sprawiedliwym, a to można do tego doprowadzić w ten sposób, że te najcenniejsze dowody, jakimi są osobowe dowody, a więc zeznania ze świadków, zeznania z pokrzywdzonego, który też bardzo często tak się zdarza, że przyjmuje charakter świadka w postęp-, w postępowaniu karnym, żeby te źródła dowodowe chronić. To implementacja prawa europejskiego na grunt polskiego prawodawstwa, chociaż chcę powiedzieć, że w dyskursie politycznym bardzo często ten temat ochrony świadków i pokrzywdzonych się przejawiał, bo to przecież jest rzeczą urągającą wręcz, że do tej pory Rzeczpospolita zapewniła w tej materii ochronę dla przestępców, którzy ulegli skrusze, natomiast uczciwi obywatele, którzy dochodzili sprawiedliwości przed sądami, tej sprawiedliwości dojść nie mogły z tego względu, że po prostu nie miały zapewnionej dostatecznej ochrony. I chcę powiedzieć jasno i wyraźnie, że mój klub parlamentarny, Klub Prawa i Sprawiedliwości, tę ustawę popiera z tego względu, że również w naszym programie politycznym, w, gdzie mówimy o wymiarze sprawiedliwości, Takie założenia się pojawiły już dawno. My tego nie mieliśmy możliwości skutecznego zrealizowania, ale to jest rzecz, która z całą pewnością wychodzi naprzeciw zapotrzebowaniu tym, którzy dochodzą przed polskimi sądami sprawiedliwości. Jestem przekonany, że po wdrożeniu tej ustawy w życie i po jej zmonitorowaniu, w jaki sposób ona się sprawdza w praktyce, będzie pewnie można w przyszłości tę ustawę jeszcze udoskonalić, bo ja bym tutaj dyskutował z panem posłem sprawozdawcą, który już dzisiaj twierdzi, że ta ustawa w sposób generalny, dostateczny zapewnia to bezpieczeństwo. Nie, ja sądzę, że przestępcy mają na to przeróżne możliwości i sądzę, że tej ustawie powinniśmy się przyglądać również z punktu widzenia władzy ustawodawczej, jak ona jest wdrażana, jak ona spełnia swoją rolę. Nie będę mówił tutaj już o tych środkach ochrony i pomocy, jakie ustawa gwarantuje, bowiem poseł sprawozdawca o tym mówił. Sądzę, że istota tego przesłania wynikającego z tej ustawy jest tutaj rzeczą najistotniejszą. Jest na to nasza zgoda i sądzę, że po wejściu w życie tej ustawy osoby, które będą stawały przed wymiarem sprawiedliwości w charakterze świadka, w charakterze pokrzywdzonego, będą miały poczucie większego bezpieczeństwa, co z pewnością przyczyni się na bardziej obiektywny proces karny przed polskimi sądami. Bardzo dziękuję.